Jakiś czas temu nagrałem film, gdzie opowiadałem wam o dziewięćdziesięciu dziewięciu rzeczach, które pojawią się w Pet Simulatorze, ale niestety nie powiedziałem wszystkiego. A więc dzisiaj omówimy sobie wszystkie developer produkty, takie jak jajka, i stwierdzimy, czy Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć jest free to play, czy bardziej pay to win, a więc zapraszam was do oglądania. I jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu na moim kanale, polecam sobie nadrobić, bo jest to druga część tego filmu, a ja już nie przedłużam i lecimy do pierwszego developer produktu. A więc pierwszą rzeczą, którą powinniśmy sobie omówić, jest to, że mamy trzy sloty do enchantów. Myślałem, że będzie to po prostu każdy jeden slot za tą samą cenę, ale jak widzicie, wszystkie sloty będziemy musieli zapłacić aż dwa tysiące czterysta robuxów, no co moim zdaniem jest bardzo dużą ceną, ale ja, jeżeli będziemy mogli założyć sobie pięć enchantów naraz bez wydawania robuxów, myślę, że te trzy będzie dobrą opcją oczywiście dla graczy, którzy wydają sobie robuxy i jak już zaraz się dowiecie, dla, no właśnie dla graczy, którzy wydają te robuxy, bo będą trzy książki za robuxy, więc za dużo razy mówię robuxy. Dobra, więc widzowie, ja oceniam to pay to win, no bo jak inaczej, no to jest po prostu za drogie moim zdaniem, no trzy enchanty, no trochę takie średnie, jeżeli za darmo mamy na przykład pięć enchantów. A więc bardzo ciekawą rzeczą będzie to, że będziemy mieli na samym początku gry starter packi, ponieważ mamy starter packa oraz expert starter packa, co jest bardzo ciekawe. Moim zdaniem ten starter pack pierwszy będzie free to play, bo mamy go za sto czterdzieści robuxów, więc chyba nie powinien jakoś dużo dawać. A ten expert starter pack no jest za osiemset, więc wydaje mi się, że musi dużo dawać, no i będzie trochę bardziej pay to win. Następną rzeczą będzie huge maszynka, więc w sumie wiemy, że będzie huge maszynka w gierce, tego w sumie nie wiedziałem wcześniej. No ale jak widzicie, będzie mi za trzysta robuxów, yy, no pewnie za ileś tam petów przerobienie na huge'a oraz za osiemset, więc w sumie dla mnie to nie jest aż tak bardzo pay to win, ale no jak to woli, więc ja zostawiam to bez oceny. Następnym developer produktem będą gemy i moim zdaniem w sumie zależy od dalej tych cen gemów, w sumie już widzimy, ale yy, jakby to powiedzieć, no zależy, ile tych gemów będziemy mieli. Jeżeli będzie ich bardzo dużo, to moim zdaniem będzie to pay to win, a jeżeli mało, no to będzie to free to play, ale no pewnie dużo zrobią, więc no, ale większość możemy tam kupić za gemy w tej gierce, więc no powiedzmy, że pay to win. A więc następną rzeczą będą nasze ukochane jajka, które oczywiście będą po takiej samej cenie. No znowu zależy od procentów na huge, na Titaniki, ale wydaje mi się, że będą trochę większe niż w Pet Simulatorze albo takie same, bo jak wiecie, no będziemy mogli założyć sto petów, więc no mus-, muszą być jakieś większe procenty, żeby dało się cały team tego zrobić, no ale Ja to oceniam oczywiście pay to win, bo nie lubię takich rzeczy jak jajka. Tym bardziej jak jedno kosztuje dwadzieścia złotych. A więc następną rzeczą będzie masywny Potion Pack, który będzie za dwieście pięćdziesiąt robuxów, więc moim zdaniem jest to spoko cena jak za pack z potkami, które nawet są spoko, więc oceniam to free to play. A więc teraz przejdźmy sobie do trzech enchantów, o których już mówiłem. A więc y, pierwszym tym pierwszym enchantem będzie Fireworks Enchant, co pewnie będzie co jakiś czas wysyłało fajerwerki, które będą niszczyły chesty. Później mamy Lucky Block Enchant, w sensie tamten jest za dwieście robuxów jakby co. E, A Lucky Block Enchant jest za sześćset pięćdziesiąt i prawdopodobnie będzie po prostu jakiś większy drop z skrzynek czy coś takiego. I mamy Chest Mimic Enchant, co też może nam jakoś drop przewyższać, ale to jest warte tysiąc dwieście robuxów, więc za te trzy książki będziemy płacić, e, muszę to obliczyć, chwila, chwila, moment, chwila, moment. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt robuxów, więc jest to bardzo, bardzo dużo. No i przejdźmy sobie do następnej rzeczy. Ostatnią rzeczą, którą sobie przygotowałem, są Clown Vulture'y czy coś takiego. Wydaje mi się, że to będzie po prostu umożliwiało nam y, robienie klanów, więc to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. All my fellas, du, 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 du. All my fellas. All my fellas, du, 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 du. All my fellas. All my fellas. Du, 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 du. All my fellas. All my fellas. Du, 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 du.